Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Siatkarki Aluprof Bielsko-Biała mistrzyniami Polski, Muszynianka zdetronizowana. Stal Mielec i Jadar Radom pozostają w Plus Lidze. W Spale odbyła się olimpijska gala siatkówki. Szkoła Mistrzostwa Sportowego ma już dziesięć lat. Sześć lat czekano w Bielsku Białej na odzyskanie tytułu Mistrza Polski w siatkówce kobiet i doczekano się. Darek Osiej, kłaniam się w magazynie Polska Siatkówka. Nasz program rozpoczynamy od wieści właśnie z Bielska Białej. Nadkomplet widzów w hali w Bielsku Białej oglądał piąty mecz w wielkim finale Plus Ligi Kobiet. Gospodynie, siatkarki B K S Aluprof bardzo chciały zdetronizować Muszyniankę Muszyna, która miała apetyt na trzeci z rzędu tytuł mistrzowski. Po pierwszym secie wygranym przez Muszyniankę do dwudziestu jeden, ten trzeci tytuł był coraz bliżej, ale B K S Aluprof zdołał się podnieść i w kolejnych partiach wręcz zdeklasował Muszyniankę, wygrywając kolejno do dwunastu, szesnastu i dwudziestu dwóch.
Udało nam się, naprawdę udało nam się, jestem niezmiernie szczęśliwy. Wielkie gratulacje dla całego zespołu, dla dziewczyn za tą ciężką pracę. Yy, opłaciło się jednym słowem, bo jest złoto naprawdę ciężko wypracowane. Yy, cóż, tak na gorąco, no, sama radość, sama radość i tylko yy, trzeba się z tego cieszyć. Dzisiaj długo, długo będziemy się z tego cieszyć, na pewno długa zabawa.
Nie było łatwo. E, chciałyśmy doprowadzić do tego piątego spotkania tutaj. E, spięłyśmy się w czwartym secie. Troszeczkę rywalki nam odskoczyły, ale my nie zwątpiłyśmy ani na chwilkę i możemy się dzisiaj cieszyć ze zwycięstwa.
Piękna radość w Bielsku Białej. Wielkie gratulacje dla siatkarek B K S Aluprof Bielsko-Biała, ich trenera Mariusza Wiktorowicza i zarządu klubu z prezesem Czesławem Świstakiem. Oglądają Państwo magazyn Polska Siatkówka. Już przenosimy się do Spały. Tam odbyła się olimpijska gala siatkówki, a w Parku Pokoleń Mistrzów Sportu uroczyście otwarto Aleję Siatkówki.
Gościmy w Spale, w Centralnym Ośrodku Sportu, Olimpijska Gala Siatkówki Spała dwa tysiące dziesięć. To tablica, drodzy Państwo, z nazwiskami i imionami złotych medalistów Mistrzostw Świata z Meksyku z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Wielki sukces teamu trenera Huberta Kata Wagnera. Zanim w naszym magazynie powiemy o olimpijskiej gali siatkówki, jaka ma miejsce tutaj w Spale, to nasz raport ligowy w magazynie Polska Siatkówka w Sopocie i w Gdańsku. O utrzymanie w Plus Lidze grały siatkarki Stali Mielec i siatkarze Jadaru Radom. Siatkarki Trefla Sopot miały awansować do Plus Ligi bezpośrednio, a nie po barażach. Nie zdołały jednak pokonać T P S Rumia i musiały szukać swojej szansy w konfrontacji ze Stalą Mielec, dziewiątym zespołem Plus Ligi. W Mielcu Sopocianki walczyły dzielnie i ambitnie, przegrywając dwukrotnie po dwa do trzech. Te wyniki zapowiadały emocjonujące mecze w Sopocie i wlały nadzieję w serca kibiców Trefla. I to chyba tym najwierniejszym, bo o tłumach podczas trzeciego meczu mówić nie można. Na meczu obecni byli Kazimierz Wierzbicki, właściciel klubu, i jego prezes Konrad Piechocki. Tymczasem zamiast emocji było rozczarowanie i to duże. Stal Mielec pokazała siatkarkom Trefla miejsce w szeregu, wygrywając trzeci mecz trzy do zera w setach do jedenastu, dwudziestu jeden i siedemnastu. Stal okazała się za twarda dla Trefla i będzie grała w przyszłym sezonie w Ekstraklasie.
Dla nas to był bardzo długi sezon i ja myślę, że nieudany, bo, bo pomimo tego, że wygraliśmy tyle spotkań co piąty zespół po rundzie zasadniczej, skończyliśmy no, z różnych względów na dziewiątym miejscu i chyba sami jesteśmy sobie winni. Nie wygraliśmy kilku spotkań, które byliśmy w stanie wygrać. Spotkania pod koniec ligi ułożyły się tak, jak ułożyły i stąd jesteśmy dzisiaj w Sopocie, ale szczęście, że to już jest za nami i, i gratuluję dziewczynom, że wytrzymały to i psychicznie, i fizycznie, bo to był naprawdę trudny, długi dla nas sezon.
Na pewno jest ogromny, ogromna gorycz, żal, jakich słów tu nie użyć, to na pewno, na pewno to najcięższe, jakie tylko by przychodziły na myśl. I nie przede wszystkim tu z porażki z Mielcem, ale również z porażki z Rumią, przede wszystkim nawet z porażki z Rumią i tutaj nie ma co kryć. Każda z zawodniczek ze sztabu szkoleniowego wierzyliśmy w ten awans, działacze również spodziewali się awansu. No nie udało się, tak że no, chyba nie ma co się dziwić, że, że jest ogromny smutek i żal.
Właściciel Trefla Kazimierz Wierzbicki tragedii z nieawansowania siatkarek Trefla Sopot i siatkarzy Trefla Gdańsk nie robi.
Dobrze grały i siatkarki, i siatkarze przez cały sezon. Pier- siatkarki pierwszy raz w pierwszej lidze. Siatkarze też nowy zespół, bardzo równe mecze, bardzo wyrównane, duży pech w końcówkach, w tiebreakach ostatnich meczów, gdzie traciliśmy w każdym tiebreaku zarówno dziewczyny, jak i chłopcy po trzy punkty, które zdecydowały o tym, że nasze zespoły przegrały. Był to jakiś niefart, no ale będziemy się zastanawiali, co dalej, co w następnym se- sezonie i czy nasz klub będzie uczestniczył w budowie silnej siatkówki na Wybrzeżu.
Trefl czy Jadar? Baraż o miejsce w Plus Lidze rozpoczął się od dwóch zwycięstw Radomian, ale przed meczem w Gdańsku jadarowcy nie mogli czuć się spokojni. Ekipa Trefla napędziła im strachu we wspomnianych spotkaniach. Pierwszy set trzeciego meczu był nerwowy i bardzo zacięty. Faworyci, czyli siatkarze Jadaru, byli w opałach, ale zwyciężyli dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W drugiej części gospodarze pokazali ambicję i wielkie pragnienie awansu. Pokonali Radomian do dwudziestu jeden.
Dzisiaj zostałem zaskoczony doskonałą grą na początku, doskonałą grą Zambretty i Skalskiego. Wilk grał tak samo, nie mogliśmy, zatrzymywaliśmy środek, były proboty na skrzydłach. Od trzeciego seta przestawiłem ustawienie, wzmocniliśmy blok, wygraliśmy, bo jesteśmy lepsi.
Wraz z drugim setem skończyły się jednak emocje. Potem okazało się, że nawet osłabiony Jadar jest po prostu za mocny dla Trefla. Pokazały to dwie kolejne partie. Radomianie wygrali je gładko do siedemnastu i osiemnastu.
Trochę było nerwów, trochę już przede wszystkim kondycyjnie i fizycznie opadliśmy, bo byliśmy drużyną, która pierwsza zaczęła przygotowania do sezonu i ostatnia kończy, także, a poza tym graliśmy przez cały sezon w bardzo okrojonym składzie. Cały czas ktoś od nas odchodził, więc te mecze dla nas były bardzo ciężkie, ale najważniejsze, że skończone pozytywnie i utrzymaliśmy Plus Ligę dla Radomia.
Po meczu Radomianie mogli odetchnąć z ulgą. Zespół z Gdańska czuł z pewnością zawód wynikiem całego sezonu.
Cały sezon byliśmy w zasadzie na pierwszym miejscu. Byliśmy głównym faworytem do awansu. Pierwszą rundę play-offu przeszliśmy praktycznie bez większych problemów. No i coś się zacięło, coś się, coś stanęło. I po takich e, rozdmuchanych nadziejach i ambicjach przyszło, przyszło nam walczyć w, w barażach o awans. Nie udało się, zabrakło nam przede wszystkim sił, sił fizycznych.
Trefl zagrał w barażach pod okiem nowego trenera Piotra Szulca.
Dwa sety zagraliśmy bardzo dobrze. E, szkoda pierwszego, gdzie mieliśmy dwie piłki w górze w ataku, jakbyśmy je skończyli, wygralibyśmy seta. E, też inaczej ten mecz by się ułożył, prawda? E, bo drugiego wygraliśmy zdecydowanie, prowadząc trzema, czterema punktami. No myślę, że, że ci chłopcy no, zagrali na maksimum swoich możliwości akurat w tym okresie czasu.
Wcześniej zespół prowadził Jerzy Strumiło. Zmiana nastąpiła po porażce Trefla z Fartem Kielce w finale pierwszej ligi.
Zmiana trenera przyniosła dużo świeżości i naprawdę atmosfera zdecydowanie się poprawiła. To, to jednak trochę już było późno i mimo tego, że naprawdę mobilizowaliśmy się na każde spotkanie i mieliśmy dużo spotkań i roz-, dużo rozmawialiśmy, dużo było taktyki, ee, to po prostu zabrakło nam sportowo.
Trefl potrafił wygrać z Jadarem cztery sety. To za mało na awans.
Niewiele brakowało, do sprawy, żeby sprawić niespodziankę w Radomiu, było bardzo blisko nawet w pierwszym meczu, e, gdzie przypomnę mieliśmy kilka piłek na dwa jeden w setach. Powalczyliśmy następnego dnia, przegraliśmy trzy dwa. Dzisiaj też uważam, że tutaj kluczem był do, do wygrania pierwszy set.
Jadar pokonał Trefl i utrzymał się w Plus Lidze, ale w obozie Radomian euforii nie było, bo wraz z sukcesem aktualne stały się pytania o przyszłość Jadaru i radomskiej siatkówki. Wróciła bowiem sprawa finansowania zespołu przez firmę Tadeusza Kupidury. Prezes i sponsor klubu nie krył, że czuje się zawiedziony wynikami jego zespołu, a na zwiększenie budżetu